Rodzina Ewy Demarczyk wzburzona awanturą o jej grób. Padają mocne słowa. Nowy grób Ewa Demarczyk na cmentarzu Rakowickim w Krakowie wywołał wielkie kontrowersje. Spektakularny pomnik upamiętniający wielką piosenkarkę wykonał słynny artysta Krzysztof M. Bednarski. Jednak gdy jego dzieło zobaczył ostatni partner Demarczyk, wpadł w szał i wylał swoje emocje w internecie. Na jego bezwzględną krytykę odpowiedział w rozmowie z Faktem szwagier Ewy Demarczyk. I to w dość mocnych słowach. Ewa Demarczyk ze względu na swój niezwykle wyrazisty wizerunek była nazywana czarnym aniołem polskiej piosenki. Jej przeboje takie jak Groszki i Róże, Tomaszów, Czarne Anioły czy Grande Valse Brillą weszły na zawsze do kanonu polskiej muzyki. Gwiazda zmarła 14 sierpnia 2020 roku. Spoczęła w Alei Zasłużonych na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Śmierć Ewy Demarczyk była prawdziwym ciosem dla jej wieloletniego partnera, Pawła Rynkiewicza. Para podobno planowała ślub. Demarczyk nie zostawiła po sobie żadnego testamentu, Rynkiewicz nie mógł więc podejmować decyzji dotyczących jej pochówku i grobu. Jeszcze do niedawna była to skromna płaska płyta z tabliczką z nazwiskiem gwiazdy. Ale teraz się to zmieniło. Dzięki inicjatywnie Lucyny, siostry Ewy Demarczyk, na grobie artystki stanął właśnie monumentalny pomnik. Ale nie spodobał się Rynkiewiczowi. Partner Ewy Demarczyk oburzony pomnikiem na jej grobie. W pełnym wzburzenia wpisie w internecie Paweł Rynkiewicz porównał nagrobek gwiazdy do gigantycznej tabletki. Jego zdaniem z boku monument wygląda jak pielęgniarski czepek. PASTYLKA. Wyjątkowo samochwalcze dwumetrowe koło, z wpisanym w swój okrąg elementem pielęgniarskiego czepka. Zimny zestaw bieli, szarości i czerni. Mam wrażenie, że wykorzystano istniejący już i odrzucony przez innego zamawiającego projekt na 90 urodziny krakowskich zakładów farmaceutycznych Polfa. Ale dlaczego musi się pod nim podpisywać Ewa Demarczyk? Skąd ten chłód pomnika, gdy dotyczyć miał przecież artystki tak wrażliwej i szczególnie wiarygodnie przekazującej najgłębsze człowiecze emocje? Nagrobek, który wyrósł na cmentarzu Rakowickim, to wielka i zawstydzająca pomyłka tych, którzy o tym zadecydowali. Nie mam z tym nic wspólnego i nie mam też cienia wątpliwości, że Ewa nie zaakceptowałaby tak megalomańskiego dzieła.
To dla mnie przykre i bolesne, ale nie mam na to wpływu. Odsunięto mnie od takich decyzji, napisał Paweł Rynkiewicz. Szwagier Ewy Demarczyk, pomnik to dzieło wybitnego rzeźbiarza. Okazuje się, że ta zjadliwa krytyka dla rodziny Ewy Demarczyk oznacza jedno. Szwagier wielkiej artystki powiedział Faktowi, że Paweł Rynkiewicz po prostu nie zna się na sztuce. Nowy pomnik na grobie Ewy Demarczyk projektował bowiem ten sam wybitny rzeźbiarz co pomnik Krzysztofa Pendereckiego i Adama Zagajewskiego Krzysztof M. Bednarski. Rynkiewiczowi się mogą różne rzeczy nie podobać. Takie ma pojęcie o sztuce i takie ma pojęcie o tym, jak powinna rzeźba wyglądać. Że pomnik duży, okazały? Gdyby Ewa była skromna, to by nie była Ewą Demarczyk, przepraszam bardzo, powiedział nam odrobinę wzburzony Leszek Staśto. Sztuka pozostanie, my umrzemy. Ten pomnik pozostanie i sztuka będzie trwać, tłumaczy nam Staśto.